Chcesz przyciągnąć klientów i zwiększyć sprzedaż w internecie? Zrób to prosto! Dzięki stronie typu landing page. Landing page to prosta strona, która ma jeden cel: zachęcić użytkownika do działania. Kupna, zapisu, kontaktu, cokolwiek chcesz osiągnąć. Dzięki stronie docelowej możesz promować nowy produkt, zapisy na kurs, ofertę specjalną czy darmowy materiał do pobrania. W przeciwieństwie do strony głównej landing page skupia się tylko na jednym zadaniu. Bez zbędnych linków i rozpraszaczy. Nie musisz znać się na programowaniu. W kreatorze Strona24.pl zrobisz profesjonalny landing page samodzielnie. I to już w kilka minut. Wybierasz szablon, dodajesz zdjęcia, wpisujesz tekst, klikasz publikuj i gotowe. Strona24.pl pomoże zdobywać Ci więcej klientów i zwiększyć konwersję bez dużych kosztów. Masz hosting, domenę i wsparcie techniczne. Wszystko w jednym miejscu. Zrób swój pierwszy landing page już dziś. Wejdź na strona24.pl. Przetestuj całkowicie za darmo przez 14 dni i stwórz stronę, która sprzedaje.